Powinniśmy wiedzieć, jak jest ona zorganizowana. To jak alfabet, jeśli dam wam alfabet, a wy nie znacie słów, liter, nie znacie zdań. Struktura cząsteczek to alfabet wody. Można zbudować zdanie wody, można zmienić to zdanie. Zimą 1881 roku statek Lara płynął z Liverpoolu do San Francisco. Trzeciego dnia rejsu na statku wybuchł pożar. Wśród ocalałych był kapitan Neil Kerry. Rozbitków męczyło pragnienie, które nasilało się z każdą godziną. Potem, gdy po trzytygodniowej tułaczce w końcu dopłynęli do brzegu, Kapitan, człowiek trzeźwo patrzący na świat, tak opisał to, co ich uratowało. Marzyliśmy o słodkiej wodzie. Wyobrażaliśmy sobie, jak woda wokół szalupy z granatowej morskiej zmienia się w zielonkawą słodką. Zebrałem siły i spróbowałem jej. Okazała się słodka. Konstantin Kratkow, profesor Rosyjskiej Akademii Nauk Przyrodniczych Rosji. Na przykład doskonale znane zjawisko, kiedy Jezus zmienił wodę w wino. Nie dodał do niej żadnej glukozy czy laktozy, a nadał wodzie bardzo szczególne cechy. Przeprowadziliśmy wiele eksperymentów, jak wpływają na wodę najróżniejsze czynniki, pole magnetyczne, elektryczne, różne obiekty, ale także ludzka obecność i emocje. Okazało się, że pozytywne i negatywne ludzkie emocje działały najsilniej. W laboratorium profesora Korotkowa przeprowadzono wiele eksperymentów na wpływ emocji na wodę. Grupę ludzi poproszono o skupienie na stojącej przed nimi kolbie z wodą najbardziej pozytywnych emocji miłości i czułości. Potem zmieniono kolbę i znów poproszono o skupienie emocji tym razem strachu, agresji, nienawiści.

Kiedy się dowiedziałem, że woda może mieć pamięć, postanowiłem spróbować pokazać to ludziom. W laboratorium doktora Emoto badane są próbki wody, które poddawane są różnym oddziaływaniom. Wrażenia wody są utrwalane przez jej natychmiastowe zamrażanie w komorze kryogenicznej. Tak wygląda woda nagrzana w kuchence mikrofalowej. To efekt działania telefonu komórkowego. W tej wodzie powiedziano dziękuję. Tej przepraszam. Tej jesteś obrzydliwy. Współczesna technologia pozwala stworzyć sztuczne struktury wody. Doświadczenie przeprowadza Herbert Klima, profesor Instytutu Fizyki Jądrowej, Rosja. W warunkach laboratoryjnych hodowano rośliny z użyciem wody o zmienionej strukturze. Te kiełki wyemitowały sześć razy więcej energii. W praktyce podlewanie wodą o zmienionej strukturze skraca czas dojrzewania owoców i kilka razy zwiększa ilość pożytecznych mikroelementów i białka roślinnego. Van Gihua, główny agronom Akademii Nauk Agronomicznych Chiny. Jeśli porównać kiełki, to kiełki poddane obróbce były długie, równe i mocne, niepoddane, niskie, chude i słabe. Dziś możemy zobaczyć, że owoce z eksperymentalnych nasion są dojrzałe, z pozostałych nie. Użycie wody o zmienionej strukturze rzeczywiście przynosi efekty. Co ciekawe, do podlewania potrzeba o 20% mniej wody o zmienionej strukturze niż zwykle. Ani gleba, ani woda nie były wzbogacane. Skład chemiczny wody pozostał niezmieniony, a 2: zmieniono tylko jej strukturę. Na razie uczeni mogą tylko odpowiedzieć na pytanie, jak to się dzieje, na pytanie dlaczego, odpowiedzi jeszcze nie ma. Człowiek w zależności od wieku składa się od 70 do 90% z wody. Żeby prawidłowo funkcjonować, dorosły człowiek wypija około 2,5 litra wody dziennie. Dodatkowe pół litra wchłania przez skórę podczas kąpieli. Zanim trafi do naszych domów, woda przebywa długą i ciężką drogę. Do tego, jak popaść nasze woda i nieległą drogę. Dawniej ludzie osiedlali się tylko w pobliżu naturalnych źródeł wody. Dziś nie ma żadnego znaczenia, czy jest tam woda, czy nie. Doprowadzimy ją z dowolnego punktu za pomocą wysokiego ciśnienia. W przyrodzie rzeki i strumienie zawsze płyną łagodnie wygiętym korytem. Podczas gdy w każdym wodociągu woda wiele razy zakręca pod kątem prostym. Na każdym takim zakręcie jej naturalna struktura coraz bardziej się rozpada. Leonid Izwiekow, badacz, kierownik laboratorium badania struktury wody Rosja. Kryształy wody z wodociągu mają najróżniejsze kształty, ale wszystkie są zdeformowane. Mogą wyglądać tak lub tak ale nie ma w nich żadnego piękna ani symetrii. W systemie ogrzewania panelowego w podłodze płynie niewitalizowana woda. Jest zgniła. Pobiera energię od ludzi, zwierząt, roślin żyjących w tym domu. Kradnie energię. W wielu dużych miastach woda funkcjonuje w zamkniętym obiegu. Wraca do naszych domów po agresywnym chemicznym oczyszczeniu i przejściu przez mocne filtry, zachowując pamięć o substancjach chemicznych i wszystkim, przez co przeszła. Jeszcze silniejsze jest zanieczyszczenie informacyjne, które woda nabiera przepływając przez kilometry rur oraz tysiące domów i mieszkań. Zanieczyszczamy wodę duchowo. To przyjęło ogromne rozmiary. Dlaczego? Woda przejmuje na siebie całą zawiść, nienawiść i stres. Kiedy trafia do naszego organizmu, jest praktycznie martwa. Woda martwa, kiedy w nasz organizm. Nasza Ziemia to ogromny zbiornik wody, w którym powstały wszystkie formy życia. Wszystko, co żywe, też jest zbiornikiem wody. Nowoczesne technologie pozwalają nam przenikać daleko w kosmos i, kiedy próbujemy znaleźć życie na innych planetach, najpierw szukamy tam wody. Wszyscy doskonale wiemy, że życie bez wody jest niemożliwe. Jesteśmy całkowicie pewni, że pierwsze organizmy na Ziemi pojawiły się w wodzie. Dużo później te organizmy rozwinęły się do tego stopnia, że mogły funkcjonować poza wodą. Myślę, że to nie przypadek. Nie przypadkiem już w pierwszych wersach Biblii wspomina się o wodzie. Gdy mowa jest o stworzeniu świata, życia, człowieka, w pierwszej kolejności mówi się o wodzie. Tak jak w glinie znajdują się wszystkie jeszcze niestworzone rzeźby, tak w wodzie znajdowały się wszystkie przyszłe żywe organizmy. To woda wcieliła w życie zamysł stwórcy. Ale każdy proces potrzebuje impulsu.